Cześć widzowie, hej hej, to ja, xstil, z tej serii z ATM9 z To The Sky, ta, cześć. Powiem tak, dzisiaj odzieramy, myślę, mob grinding wreszcie, bo nie ma co się tym pierdzielić, będzie w tym miejscu, będzie taki o mościć sobie elegancki i tak myślę, żeby być albo A, czyli że dać sobie na przykład na samym środku sobie pierdolić taki duży, taki nie wiem, habitat zajebany, albo w ogóle zrobić sobie jakieś, nie wiem, myślę, mniejsze, chodzi, że nie wiem, jeden na tacie, jeden na siacie, jeden na pacie, ale zobaczymy jeszcze, bo wiem o tym, że tu jest takiego jak Evil Eye, czy tam Evil, coś tam, że zmienia w ogóle Dirta w Corpse Dirta. W ogóle się nazywał tam, o Boże, nie wiem, Draug, tak? To się nazywało Draug, coś tam, tuwa Dirt, jakiś tam Dirt coś to się nazywało. O, to właśnie, Dreadful, i to jest Hostile, to jest moda mob. O właśnie, o to się, mob. I to będzie do zrobienia. A to nie jest coś, że dodajesz to jajeczko takie specjalne. O, to właśnie, to potrzebuję do zrobienia, no to. Dreadful Hit. I to jest Create from Cursed Chicken Feed. Czyli to muszę zrobić. To muszę dać mobowi i mob mi da, że kurkowi i on mi da to jajko. No to do ogarnięcia. Dobra. I my dzisiaj byśmy musieli właśnie zająć się tym modem. Zaraz zrobimy to dziadostwo. Redstone już mamy spore ilości, no tam chyba z 2000 prawie. Zadowolony. No i te wiadomo podstawowe też by się przydało zrobić. Może więcej trochę. Ale da, to mniejsza później. Dzisiaj trzeba wreszcie odebrać, myślę, to co ja pomieszczam eleganckie. Dziś myślę, w tym miejscu już będzie na Y, potem na Z. No i dobra widzowie, więc co? Ja to buduję i się tutaj widzimy. O, ciekawe, pa! Mi to się chuj zrespił, od razu mi daje mieczek fajny. No nie! To dla mnie klasa. Pach. No i git! Od razu lepiej. Co masz jeszcze? Gówno. Klasa, klasa, klasa. Chodź do mnie, chodź do mnie. Klasa, klasa, git. Teraz tak, idziemy sobie tutaj w tym miejscu i byśmy mogli w sumie zrobić takie coś. No, dofarmiłem dirta, to ono się napierdala z tym dirtem. W taki sposób. To ładnie to sobie zrobimy. Tak bardzo ładnie. Więc jestem happy. Jestem giga happy. Teraz by się przydała jakaś kurka zajebana ogarnąć. Mamy kurki. Jest pióreczka, jest klasunia. Mamy dwie kurki. Dobra, robimy sobie farmę, ale to elegancką. O, no dobra, widzę, powiem tak. No takie co, <laughs> takie co zrobiłem, jest git. Nieskończone, bo trzeba zrobić sobie te jajeczka. Tam kurki mam już ogarnięte elegancko, o, pochowane. Teraz trzeba czekać jak najwięcej ilości tej kurek. I musi być naprawdę bardzo dużo ilości. A my teraz, szczerze powiedziawszy, to ogarniemy sobie flinta eleganckiego. Flint and Steelka. I sobie bierzemy nasz portalek i gdzieś tu trzeba się wreszcie wjebać do portalu, myślę, no. On tak ładnie tutaj skomponuje w tym netherracku. Ogółem działa ten portal, mamy 30 milionów RF-ów, mamy to, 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 to. A, zapomniałem, jeszcze potrzebujemy z mechanizmu bardzo fajną rzecz, która się nazywa... Nie plant, tylko to się nazywa...
O, soul. To jest to właśnie. Sawdust, czyli jednostałem popiół. Jednostałem poczynę sobie te bodźce ogarniamy. Po co? Bo dobrze mi się kojarzy, że jakby jak Skyblock, czyli jak zazwyczaj działa. Raz, dwa. Tu sobie polecimy, myślę, będzie szybciej. Dokładnie. I już mamy! I już mamy! O kurde, a się respi. Teraz tak. Mamy od zajebania tych mobów, serio. Trochę słabo. Ale bieda tu jest, straszna bieda. Nie ma w ogóle spawnerów. Dobra, trzeba pójść wreszcie do portalu. To jest w tym miejscu. Bo się zgubi i będę w dupie. Git. No to co? Do portalu, do nieba. Bo tak trzeba. Fajnie się respimy, fajnie się respimy. Podoba mi się, mi się podoba. I mamy sporo fajnych rzeczy do ogarnięcia, serio. Naprawdę, tam mamy blaze rody. Jo, ci chwyca. Nie no, teraz to będzie prędkość. Teraz to jest kurwa nadświetlno wreszcie, serio. Mamy te spawner elegancki, okej? Możemy z tych spawnerów włożyć inne rodzaje mobów. W tym przypadku możemy nawet na przykład włożyć kurkę. Robimy sobie, ale to jest bez wełny, elegancko. Bierzemy sobie DNA. Bardzo ładne DNA. Mamy DNA kurczaka. I teraz, żeby to zrobić w ogóle jakkolwiek, dziadostwo, potrzebujemy nasionkę oraz właśnie to robisz tak, robisz tak i jest. I w tym momencie potrzebujesz tam sporo expa. Potrzebujemy... Nie, szybko spada. Bucket teraz mogę walnąć. Robię sobie bucketa. Robię tak. Robię tak. Albo tak lepiej. Robię sobie chickena. Mamy chickena. Podchodzimy do chickena. Walimy do prawy. Mamy jajko kurczaka. Tutaj sobie walimy kurwa spawner. Tutaj. Shift prawy. Uwalniamy. Dajmy kurczaka. I za chwilę mamy w tym momencie farmę chickenów. Czemu w tym miejscu? Nie wiem, ale mam. Nie działa. W tym momencie nawet nie muszę mieć tego płotka całego obsranego w tym miejscu. W żadnym stopniu. On lepiej w sumie nawet nie uciekną stąd, więc w sumie dla mnie to jest git i obojętnie. Ale za chwilę się powinni zrespić chyba. Kuraki fajne, działa, działa, działa. W tym przypadku potrzebowalibyśmy właśnie zrobić więcej expa, żeby ten rotten ogarnąć cały. Bo już to jest możliwe w tym momencie dla nas. Bo mob, to gówno całe. O, to potrzebujemy, to. Proste. Potrzebujemy to dużo expa. Ty, szkła wreszcie, bo tam naprawdę bardzo dużo szkła poszło na to. A to nawet nie skończyliśmy w ogóle. To jest utilities, mam to po lewej. Vector plate muszę właśnie zrobić. Duże ilości, żeby te vector plate jak działały. I teraz sobie zrobimy Dreadful na eleganckiego. Pach. Dzięki. Dwa! Let's go! Dwa dostałem. To jeszcze zostaje jeden?
Dobra, teraz, dobra, tata widzowie, powiem tak, ogarnąłem sport jajeczek i ogarniemy myślę to w tym miejscu, no. Ogarnąłem sobie ładny hopperek, taki absorption, który możemy i fluid oraz itemy, itemy w lewo, fluidy w prawo. I podłączyliśmy też od razu po drodze pod to bardzo fajny item, który się nazywa z Create'a Redstone Link. Bardzo prosta rzecz, czyli co? Mam tu levera eleganckiego, możemy sobie go prawym włączyć i prawym wyłączyć. Jak to działa? Nie ma redstone'a, mamy tutaj specjalne redstone linki, to sobie podłączamy, shiftem to sobie włączamy, żeby był nawet taki parasolka eleganckiego, tutaj to działa, odbiera sygnały. Ten sygnał, który my wytwarzamy, czyli tutaj, wysyła się tam i działa. I to tyle. Proste jak ruchanie. Więc no. I teraz tak. Zrobiłem dodatkową rzecz, czyli mamy nasze ogarnięte sharpnessy, 4 kurwa sword ironowe, 4 nuggety, 1 redstone, a tu mamy dużo hełmów, sporo surowców na to zużyłem. Niech to wreszcie odpłaci. Jeszcze wiadomo, potrzebowałbym looting na to, ale potrzebujemy looting 1 w ogóle na to wszystkie te wszystkie upgrade'y, a jest ich 10, więc no to może później ogarnę sporo expa. Dobra. Nie ma co. Próbujemy, może się udać. W nie każdym miejscu to się może udać. Dobra. Tutaj na pewno. Teraz tu byśmy musieli dać. Czekajcie, co się zjebało już? Się zepsuło? Nie, nic nie. Poczuł się. Ej, kurwa, napierdalaj! Iś, iś. Aha, czyli to nie będzie działać. Jak tam? Nie, no to fajnie surowce się respią. Mamy już 3 główki jakieś eleganckie. Odrobinę tego, się tego jest. D, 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 D. Ona mamy jakieś te stepsy, jakieś steps, coś tam, nie wiem, zatrzyma się. Asysty, fajne dit. I wreszcie się respi Inferium. Jo, fajnie, dużo. Teraz tak, kurde. Czasem muszę usunąć i muszę sobie więcej wakuma rozrobić, no. Bo widzę, że to dziadostwo tak średnio to działa. To rozpawnowanie się, ale to będzie więcej, szczerze powiedziawszy. A ja tak tylko tak, no kurwa, taka średnia ilość. Dobra, teraz tak. To mogę dać w tym miejscu. I kurde, rewelka, działa. Teraz możemy pół ustawiać te dziadostwa. Nasze te level upy. Boościki. Co my tu mamy? Ability totem, jump boost. Może być, mamy teraz na 2, fajnie. A step assist, czyli to sobie nie muszę już muszę skakać, to jest fajne. Delfin. A mamy już delfina, to już nie potrzebujemy. Tutaj mamy step assist, kurwa, więcej? Jak czemu dwa, bo co? Nie wiem, dziwne to jest, no okej. To trzeba jeszcze będziemy co robić tych itemków wreszcie.
O! Nareszcie! Mamy nasze spodenki wreszcie. Juhu, nareszcie. Git. Dawaj, dawaj. Mam już prawie cały set. Zajebiście. Możemy wywalić. Slime Pearl. I to są bardzo fajne itemy, które pozwolą nam zrobić Fertile Essence, które pozwoli potem nam robić na przykład Lilipy! OP gówno. No, ale to później myślę, nie ma czasu teraz na to. Mam dwie ogółem teraz ścieżki, bardzo łatwe. Czyli albo sobie upgrade'ujemy to, tak dla mnie, to bym chciał sobie wreszcie zupgrade'ować, naprawdę, bo to mi już prawie wkurwia. Czyli potrzebuję głównie gwiazdę Crashu, jednosem, to jest giga proste do zrobienia. Kusi, żebym mógł to zrobić, szczerze powiedziawszy, bardzo to mnie kusi. Ale to będziemy, myślę, w następnym odcinku teraz, ale dzisiaj myślę, żebyśmy mogli jeszcze ogarnąć, bo spawnery w tym modpacku jak działają. Żeby sobie ogarnąć to. No wiadomo, DNA sobie zrobiliśmy, jakieś charmy można sobie porobić, jakieś quadirty, wiadomo, że to dłużej rośnie i mamy tutaj spawner elegancji. Spawner, potem można się bawić nim różnymi sposobami. To będę chciał się zająć może, kurwa, nie wiem po co, ale chyba nawet nie wiem po co w sumie tym się zajmować. Ogółem to by się w sumie przydało zrobić więcej, myślę, przygotowań. Po co? Pod hostile. Hostile. To bym już ogarnął, myślę, dzisiaj jeszcze, no naprawdę, no to jest giga prosty mod. Nawet głupio powiedzieć, że to jest banalny mod do ogarnięcia. Po prostu byśmy potrzebowali większej ilości surowców do zrobienia głupiego redstone'u do dziadostwa oraz przydanie do zrobienia na przykład jakichś parę stymulatorów, parę looterów. To robiliśmy na poprzedniej serii. O, nawet mam już netherite, to w sumie z dwa zrobię sobie może maksymalnie. Ostatnio to ogarniałem, ten netherite, no. Też sobie zrobimy to do loopa. Potem potrzebujemy stone'ika i wiadomo, wpis do Matrixa. Naprawdę tego potrzebujemy tak dużo, że ja cię ręce, serio. Teraz tak, potrzebujemy slime'a, potrzebujemy szkieleta, potrzebujemy creepera. Wszystko tam się respi, naprawdę, tam to jest od zajebania. Mamy dobry miecz, mamy dobry miecz. Czy to mogę ulepszyć? Nie mogę. Dobra, mamy trochę modów. Cały jeden. I by się przydało zrobić tak, napotać szkielety. To jest 100%, szkielety. Da, mamy teraz wszystko, co my potrzebowałem. Głównie chodzi o to, żebym tutaj, to muszę teraz zrobić takie coś, takie coś. I w tym momencie sobie włączam bardzo ładnie wszystko. I możemy dać do naszego dysku, sobie położę nasze trzy eleganckie, dać sobie w lewą rączkę, bo a czemu nie? I w tym momencie możemy zrobić, może platformę tą malutką, w sumie czemu nie? Będziemy musieli tak sobie poogarniać trochę. A, no tak, przecież są te maluchy jebane. Zapomniałem całkiem o nich. I prawdopodobnie zrobimy drugi spawner. <laughs> Po to, żeby po prostu to się respili w jednym fajnym miejscu, żeby było git, no. I zrobimy to w tym miejscu. Ogólnie nie wiem, ale zrobimy takie coś. Myślę, że jest git. To tu trzeba było te wakuumy zrobić i takie o, prowizoryczne.
Na sekundkę ogarnąć. Elegancko. I teraz to jest coś. Teraz damy oczywiście w tym momencie daj subika, lajka i tu mamy w tym momencie elegancko działające już dalej chromosomy, tylko kurwa coś nie działa. A, bo prawdopodobnie... Kurwa, prąd! Co jest prądem? Tu się to już ładuje. Tu się ładuje, dobra, działa. Mamy wreszcie do ogarnięcia. Git, działa. Teraz tak, tu sobie możemy wkładać za chwilę. Advanced. Pewno możemy tu sobie już włożyć te fioletowe, oto. Slimika. To slimiora sobie damy tutaj. Dobra, fajnie. Oczywiście wiem, że tutaj są, o, mamy te zwykłe slimy. W tym przypadku jest fajne. I to jest jeszcze. I to też jest fajne, dobra. Ale nie, tutaj mamy szybciej, tam lepiej, przyjemniej. Git, działa. To jest to po to, żeby było git, żeby działało. Uuu, ale fajne. Mamy jeszcze więcej, mamy invisibility. Speeda mamy. Oj, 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 daj speeda, dawaj speedicia. Attack Ascension, Unlock może nie. Będę mógł sobie nakładać na siebie efekt Withera. Ale to jest fajne, czyli w moim area będą miały efekt Withera. Speeda, mamy, <laughs> fajnie, kurwa, zajebiste te blessingi. Tutaj mamy całe. Saturation? No tutaj jest ta Saturation. Reduction Hunger, dawaj to! Nie jemy w ogóle. Hard Gainer, jeszcze więcej. Więcej HP. O to mamy jeszcze. Speeda, daj speeda. Co to jest? Jambus, może być. Speeda, dawaj, dawaj, więcej. Dalej. Fire Resistance, musi być. Kolejne. Chuś, nie mamy lawy. Damage'a. Kurwa, jak dużo. Bleeding, Dolphin, Invisibility, może być. Dawaj, będę niewidzialny. Niewidzialny jestem. <laughs> Chuj. Wszystkie busy se wpierdolę, będę miał essa. Lilipy, lilipy przez Flinta. Flintowe, flintowe. Tylko flintowe? Ale do dupy to jest, kurwa, to jest chujowe. To przez flint. No to 4%. A flintam to tyle. No trzeba to ogarnąć dzisiaj, no. Daj flinta, daj lilipa. Kurwa, nie ma lipa. Daj lipa. Lilip, daj lipa. Nie ma lipa. Mamy lipa, dobra, mamy git. O co chodzi? Lilip można to potem bardzo fajnie chyba wyfarmić w na przykład można to wyfarmić tylko i wyłącznie w flincie albo w Petolate Insulatorze. Bardzo ładnie i będzie się powolutku teraz to ogarniać. Możemy to jakieś argumenty sobie poukładać, w sumie czemu nie? Tylko czy teraz to by się to opłacało? Średnio mi się wydaje, średnio mi się wydaje, widzowie. Ja tam później się ogarnia ten cały Petolate. Tu trzeba dalej wyfarmić. Jak tam to wygląda w ogóle? Mamy 36, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mamy kolejne. Oj, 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 oj. Cudownie to wygląda, cudownie. Bo jeden z takich ładnych daje nam jeden Fertile Essence. Następny będziemy mieli mieć naprawdę to sporo. Uuu, to potrzebujemy sporo bonmila jeszcze. No, może być tutaj coś. Mamy już 5, zajebiście. To lilipy i będziemy mieli esse.
O! Arachnid Fear. Mending, Looting, Fire Aspect. Ja bym to sobie połączył z tym. Przecież to jest dosłownie odwrotność. To w ogóle ma czwórkę, no to w ogóle dla mnie, a to ma piątkę. To ma lilipy! Kurde! 10! Fajnie, dla mnie git. To ma, to będę miał, ale to potrzebuję. Ja mam plan do wypierdolić ten mieczek, bo nie ma sensu mi trzymać ten mieczyk, no. Chyba to będę mieli, myślę, jakieś inne dziadostwo. Jak na przykład coś Silent Hill, może coś Silent Geara bym sobie porobił. Będę coś się tym bawił na pewno. Nie wiem, jakiegoś daggerka ma się zobaczyć. No, czemu? Bo to jest chyba jedna z najsłabszych broni. I to pokażę wam po prostu, że się da ze naprawdę bardzo, bardzo takiej sobie broni, która ma, nie wiem, 2 damage'a zrobić, nie wiem, w miasto. To może nie, ale wiem, że będzie miała duży DPS. Na sobie zadowolony. Perka, damy to, damy Aimiora, damy to, git, git. Działa, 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 działa. Teraz tak, Lilip. Mamy lipka. Lipkę możemy zrobić teraz tak, mamy już 4. Jest Essa, widzowie! I to jest na tyle w tym odcinku. Ogarnij sobie mob spawner, ogarnij sobie lekko, lekko dopiero hostile'a. Będziemy potrzebowali jeszcze więcej. Mamy takie fajne dwa spawnerki, jestem zadowolony w tym odcinku. Mamy też lekką małą farmę lilipów, którą możemy w sumie jeszcze sprawdzić na sekundę. Ona w ogóle działa. No działa dobrze, widzę, że będzie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej lipów. Może mam trochę lipów w magazynie jeszcze. Jeszcze szybciej, o co chodzi? Bardzo prosta rzecz, czyli im więcej będę miał lipów robienia, tym będę miał więcej. No, włożyłem tu jeden, mam 3, jednym sobie dam tu 8, czyli będę miał 24, więc będzie rewelacja. Dobra, nie ma za co. A my co widzowie? Uś, kurwa. Uś. Cześć. Ty widz, bo zapomniałem. No, ja się nazywam Misty, dajcie lajka, suba, komentarz i te wszystkie inne rzeczy. Zawsze czemu pod sam koniec, a nie na początku, żebyście to wiedzieli. Więc co, trzymajcie się i cześć. Dzięki za suby.